Witajcie. Dziś powiemy, jakie błogosławieństwa mamy dzięki naszemu Panu, Jezusowi Chrystusowi, że to On, kiedy przyszedł i oddał życie swoje za nas, zgładził grzech świata. A cielesny naród żydowski nie przyjął go wtedy i nie przyjął również obietnicy od Boga. To właśnie ta obietnica Boża połączyła ludzi na całym świecie, że każdy, kto uwierzy, będzie zbawiony według tej obietnicy. Zniszczenie Jerozolimy było dowodem zakończenia cielesnego świata żydowskiego. I teraz jesteśmy połączeni wszyscy ludzie w jednym duchu, ponieważ On zniósł zakon przykazań i przepisów, aby czyniąc pokój stworzyć w sobie samym z dwóch jednego nowego człowieka. Zniszczone zostało miasto i świątynia na znak zakończenia Starego Przymierza i zakończenia składania ofiar, zgodnie z Daniela. Dlatego mamy w Chrystusie pośrednika. Sąd Boży nad Izraelem, Jerozolimą, ich świątynią, ich religią. Można się zastanowić, a co stało się z tymi, którzy uwierzyli w Chrystusa? Ani jeden Chrystusowy nie zginął podczas oblężenia Jerozolimy. Jerozolima jest miejscem, gdzie zaczęło się zgromadzanie wywołanych dla Boga eklezja. Już w dniu Pięćdziesiątnicy trzy tysiące zostało zbawionych w jeden dzień w Jerozolimie. Eklezja rosła i granice jej wciąż się poszerzały. Ani jeden Chrystusowy nie zginął podczas oblężenia Jerozolimy. Zostali rozproszeni w wyniku prześladowań, a ci, którzy usłuchali wyroczni Boga dotyczących zniszczenia Jerozolimy, opuścili ją przed rozpoczęciem oblężenia. Jezus powiedział, że to pokolenie nie przeminie, aż się to wszystko stanie. Te rzeczy się wypełniły, stało się tak, jak powiedział, że pokolenie nie minęło. Widzieli i doświadczali, żyli w tym wypełnionym proroctwie.
Są pewne rzeczy, które my, wierzący, uczymy się z tych wydarzeń. Bóg chciał przekazać wierzącym pewne powody poprzez zniszczenie Jerozolimy. Bóg poprzez zniszczenie Jerozolimy pokazał, że spełnia to, co zapowiada. Było to wielkie wydarzenie, które w pełni zapoczątkowało nowe przymierze w Chrystusie. Zamknęło stare przymierze. Są liczne proroctwa zapowiadające zniszczenie Jerozolimy i wypełniło się tak, jak zapowiedział Bóg. I możemy być pewni, że Bóg dotrzyma również swego słowa tym, którym obiecuje, że się nie zawiodą i będą żyć wiecznie w Królestwie Bożym. Zniszczenie Jerozolimy było cudem, ponieważ Rzymianie sami z siebie nie byliby w stanie pokonać Jerozolimy oraz tak doszczętnie zburzyć świątynię i miasto. Bóg spełnia to, co zapowiada. Z ludzkiego punktu widzenia zdobycie Jerozolimy było niemożliwe. Nawet dowódca generalny, który nie chciał zniszczyć miasta, nie mógł powstrzymać Boga od wypełnienia Jego słowa. Jest to dla nas lekcja, że każde słowo Boga się wypełnia. Zniszczenie Jerozolimy jest boskim świadectwem o doskonałości Ewangelii Chrystusa, gdyż z popiołów jerozolimskich powstało ciało Chrystusa, Eklezja. Bóg Eklezji chce, abyśmy widzieli doskonałość Ewangelii. Gdy przyglądamy się zniszczeniu Jerozolimy, mamy wewnętrzne świadectwo, że świadczy naszym sercom, w naszych duszach o doskonałości Ewangelii, tak większej pod każdym względem od Starego Przymierza, reprezentowanej przez miasto Jerozolima i jej świątynię. O wiele potężniejszej, o wiele trwalszej, że Stare Przymierze zamieniło się w popiół historii, kiedy Jerozolima została zniszczona i z tych popiołów wyrosło triumfujące zgromadzenie wywołanych przez Boga jako Jego lud, którzy rozkwitają ze wszystkich narodów na całym świecie. W ciągu tych tysięcy lat zdobywając zarówno Żydów, jak i pogan dla Jezusa Chrystusa, wszystkich w Nim wielkiego, chwalebnego zgromadzenia dla Boga i Jezusa Chrystusa, o wiele wspanialsze niż wszystko, co ziemska Jerozolima mogła kiedykolwiek ofiarować.
Faryzeusze pytali Jana Chrzciciela: kim jesteś? Jan rzekł: ja jestem głosem wołającego na pustyni. Prostujcie drogę Pana, jak powiedział Izajasz prorok, a wysłańcy byli z faryzeuszów. Nazajutrz ujrzał Jezusa idącego do niego i rzekł: oto baranek Boży, który gładzi grzech świata. Jan powiedział wyraźnie, że Jezus Chrystus gładzi grzech świata. Nie powiedział, że zrobi to za kilka tysięcy lat, kiedy to ludzie dojdą do doskonałości, jak to głoszą na przykład Świadkowie Jehowy i inne religie. Jezus Chrystus już wtedy, kiedy się pojawił, zgładził grzech świata. Nazajutrz znów stał Jan z dwoma uczniami swoimi i ujrzawszy Jezusa przechodzącego, rzekł: oto baranek Boży. Naród żydowski wyznawał, że zna Boga, ale w uczynkach wyparli się Go i choć przechwalali się, że są Jego osobliwym ludem, ale pozostali obcy przymierzu obietnicy. Zniszczenie Jerozolimy upewnia nas, że nie jest ten Żydem, który w nim na zewnątrz według ciała, ale jest Żydem, który jest wewnętrznie duchem. Rzymian dwa, dwadzieścia osiem, dwadzieścia dziewięć. Albowiem nie ten jest Żydem, który jest nim na zewnątrz, i nie to jest obrzezanie, które jest widoczne na ciele, ale ten jest Żydem, który jest nim wewnętrznie, i to jest obrzezanie, który jest obrzezanie serca w duchu, a nie według litery. Taki ma chwałę nie u ludzi, lecz u Boga. Nie może być silniejszego dowodu dla wierzących niż zniszczenie Jerozolimy co do dzieła łaski Chrystusa. Było to zjednoczenie wszystkich ludzi, Izraela z poganami, znoszące nieprzyjaźń. Wszyscy równi przed Bogiem jesteśmy i mamy takie same szanse na zbawienie. Nie ma silniejszego dowodu dla wierzącego niż zniszczenie Jerozolimy jako zakończonego dzieła łaski Chrystusa na krzyżu. Efezjan dwa, jedenaście do szesnastu. Przeto pamiętajcie o tym, że wy, niegdyś poganie w ciele, nazywani nieobrzezanymi przez tych, których nazywają obrzezanymi na skutek obrzezki dokonanej ręką na ciele, Byliście w tym czasie bez Chrystusa, dalecy od społeczności izraelskiej i obcy przymierzom, zawierającym obietnicę, nie mający nadziei i bez Boga na świecie. Ale teraz wy, którzy niegdyś byliście dalecy, staliście się w Chrystusie Jezusie bliscy przez krew Chrystusową. Albowiem On jest pokojem naszym. On sprawił, że z dwojga jedność powstała i zburzył w ciele swoim stojącą pośrodku przegrodę z muru nieprzyjaźni. On zniósł zakon przykazań i przepisów, aby czyniąc pokój stworzyć w sobie samym dwóch jednego nowego człowieka i pojednać obydwóch z Bogiem w jednym ciele przez krzyż, zniweczywszy na nim nieprzyjaźń. Zniszczenie Jerozolimy całkowicie dopełnia proroctwa siedemdziesiąt tygodni Daniela i służy jako najbardziej przekonujący dowód na to, że Chrystus spowodował ustanie ofiar, tak jak Daniel powiedział. Ofiary te krwawe, ofiary ze zwierząt, ustały na zawsze, kiedy Jerozolima została zrównana z ziemią. Na zawsze, kiedy niszczący religię żydowską, On sam, Chrystus, jest naszym wielkim barankiem ofiarnym i naszym wielkim arcykapłanem. Jest naszą wielką ofiarą. Nie będzie już ofiar za grzechy i zniszczenie Jerozolimy to potwierdza. I chwała Bogu. My mamy wielkiego arcykapłana, zasiadającego po prawicy Boga Ojca, za każdego żyjącego, aby wstawiać się za nami, który raz na zawsze przelał swoją krew za nasze grzechy. Trzeba chwalić Boga, że dał możliwość odkupienia. Daniela dziewięć, dwadzieścia sześć, dwadzieścia siedem. A po sześćdziesięciu dwóch tygodniach pomazaniec będzie zabity i nie będzie go. Lud księcia, który wkroczy, zniszczy miasto i świątynię. Potem nadejdzie jego koniec w powodzi i aż do końca będzie wojna i postanowione spustoszenie. I zawrze ścisłe przymierze z wieloma na jeden tydzień. W połowie tygodnia zniesie ofiary krwawe i z pokarmów, a w świątyni stanie obraz obrzydliwości, który sprawi spustoszenie, dopóki nie nadejdzie wyznaczony kres spustoszenia.
Zniszczenie Jerozolimy jest najstraszniejszym ostrzeżeniem dla tych, którzy zdecydowaliby się odrzucić Chrystusa i Jego odkupienie. Również odnosi się to do, szczególnie do krajów, narodów opartych na zasadach Ewangelii, za kogo się uważają, ale czynami chcą się przeciwstawić Bogu i wielu uważa, że ofiara Chrystusa była niewystarczająca, ponieważ czekają na odbudowę świątyni i ponowne składanie ofiar. Są przywódcy, którzy bluźnią przeciwko imieniu naszego Zbawiciela, a chrześcijanie, tak zwani, biją brawo. Myślą, że ich marynarka wojenna i siły powietrzne, bomby i rakiety, piechota morska, armia może równać się ze świętym, sprawiedliwym Bogiem. Jeśli są jakiekolwiek wątpliwości, spójrz na zniszczenie Jerozolimy. Nie możemy ufać ludziom i ludzkiej potędze, ale tylko i wyłącznie Bogu.